Nie wiem, co to jest, ale mi się podoba druga część najlepsza. Do drugiej części przewinę. Kurwa, nie zgrywa mi się to do końca Dragon Thor. Pong. Spoko, Rika. I see your game. Osa. To już podoba mi się teledysk. Co wy na to? Następny stream czytamy cały scenariusz Be The Movie.
Na fura napita lata, bo chujowo wszedł jej kwas. Robię s*** tu spinjitzu, jestem jak zielony ninja.
Znaczy, przynajmniej trzymasz się jednego tematu. No, takie zabawne, dobre. Siema, zrobiłem nutkę na moim bicie, liczę na ocenkę. Okej. Spoko, taki inny styl. Podoba mnie się. Sad piano, sto dziesięć B P M od Złomka, Złomega. O kurwa, sorry stary. Uuu, uuu, uuu. Okej. Podoba mi się już, jak to leci. Where, where drop, kur... Nie! Nexu! Zajebiecie! Jak mogłeś mi to zrobić? Tak zajebiście się zaczynało. Fajne, fajne, skończ to, please. Kurwa, na widok masz coś pod taki beat. A czekaj, bo to Flex zrobił, sorry. Nexu dołożył tam drumsy, tak? To mi się bardziej podoba. Chociaż ciut za głośno kick mi się wydaje. Overpoweruje mocno. Kurwa, Flex to jest z***ane. Flex, jak nie robisz nic z tym bitem, to ja bym go z chęcią przygarnął, tak szczerze. Chyba że masz jakiś plan na niego, to się nie wpierdam. Właśnie taki old fifty Cent mi się z tym kojarzy. doktor Dre fifty Cent, coś takiego, no. To jakieś blendy. Sanah oczy, ale to rap Polo G. Dobrze, panie Gonci, zobaczymy.
Wiesz co, miałam bzika, ale mi przeszło.
osiemset osiem za cicho. Dalej, zobaczymy, może tutaj będzie lepiej. Bity nie są najgorsze. Ale brakowało mi tam sporo. A woman? Aj. Uuu. Fajna osiemset osiem. Za ciemna ta osiemset osiem? Nie powiedziałbym. Właśnie taka mroczna pasuje tutaj. Ekane, będę z tobą szczery, bardzo stabilnie poziom trzymasz na wielu, wielu bitach, bo ja sobie przeglądam ten kanał co jakiś czas, tak prywatnie. Bardzo mi się podoba, co się dzieje. Szczerze, z tego kanału jestem chyba najbardziej dumny z całego serwera. To, jakie rzeczy wykleicie na własnej muzyce, to jest pojebanie dobre. Drill? Kurwa, no ja nie jestem drillowcem. osiemset osiem do według mnie. Zostawić ten box czy w***ać?
Buy this beat now.
A widać, że Flex ogarnia, jak publikować bity, bo mocno je taguje, żeby nikt nie zajęł. Dobrze, dobrze. Nie, ten vox nie pasuje tu imo. Na czymś samplu, a to sample mi się podoba. No ale dobra, zobaczmy. Na takim samplu musisz dość umiejętnie podkładać osiemset osiem. Tutaj to nie, nie klei się do końca. Play jak ze Shreka? Nie, no nie powiedziałbym, że ze Shreka. Rika. Brakuje mi tu melodii jakiejś chwytliwej. Hope. Paluch ex Hodak.
U, u, u. Nie wiem, czy to jest styl Palucha, bardziej Chodaka bym powiedział. Bo Chodaka, o ile się nie mylę, produkował przez długi czas te... dwa K bardziej, sorry, dwa K. I dwa K ma takie mroczniejsze bity. Tego tutaj użytkownika szanuję. Często ma interesujące projekty. Kropka flag. To jest śmieszny nick swoją drogą. Nie wszystkie mi się dają, ale, ale z reguły jest spoko, że eksperymentuję. Self-made feat Pretis. Ocenka.
Bo ja jestem suko self-made i nie czekam więcej na te głupie szmaty, które wyczuwają pęgę. Krzyczę głośno mayday, mayday.
Spoko, ale trochę tekst można byłoby podszlifować, mam wrażenie. Ocenka dropa. Oj, ten clap by nią, czy tam snare. To nie jest to. Chociaż? Za dużo tych roli na basie. Nie, no całość się nie komponuje. Tak ten, nie, nie klei się. Czy w każdym y, tekście trzeba nazwać aż suka albo bitch? Nie wiem, tak się utarło, no. Taki gatunek. Baron Kolenda Świąteczna.
Z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali.
To tyle. Wow. Nie no. Top G. To jest najlepsze, co dzisiaj słyszałem. Kurika, ty nie używasz przypadkiem sampli? Bo mi znowu tutaj najbardziej melodia siedzi. Ale to brzmi fajnie, spoko. Muzyka jest po to, żeby się nią bawić, mówili. Ej!
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Idziemy do zoo.
Idziemy do zo, zo, zo.
W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop.
Hop. Hop, hop. Nie no, stary, nie. <laughs> Nice. Ghosty też trzyma poziom, widzę. Poziom Wiksy. osiemset osiem nie ma dołu w ogóle, stary. Teraz Lupermana, Chrupek. Melodia tu strasznie zniknęła, Chrupek w tym. Sklejka w X D od Flexta. Goofy. Flex, ty to ty jesteś. Drill kolejny. Uuu, ale to już taki jakościowy drill. Chociaż wciąż melodia mogłaby być taka bardziej catchy.
Lecę samolotem, mam powalony polot. Czuję, jakby czas leciał tutaj wolno.
Trochę poprawić jakość audio na majku i wydaje mi się, że spoko. U k***a. Ej! Ej, to też jest zajebisty beat, k***a, Flex. Sprzedajesz może bity? Tak, mi się też podoba ten sample. Zajebiste to jest Nights od Wonixa. Okej.
Ten synth trochę za głośno ma, ale, ale ogólnie spoko. Ekein widzę, no tak jak mówię, no Ekein trzyma poziom, stabilnie. Dubstep, o kurwa. Spoko, Seven, spoko. Miał być w konwencji voice memo, okej? Kurwa, mogłoby się delikatnie ta gitarka zmienić na dropie. Zdaje mi się, za dużo się dzieje w gitarze, przez to trochę zalewa beat. Ale to moja opinia, możecie się nie zgodzić z nią. Kornelka. Spoko. Nie jest to kolenda, ale jest to spoko. O, chrupek, syn trapuwa. Okej, spoko. Kurwa, i znowu mnie pochłonął ten kanał. On jest zbyt dobry. To jest spoko, fajny bicik, new age'owy. Podoba się dla mnie, jakby to na Podlasiu powiedzieli. Uuu. Vibik. Ładne, podoba się mnie, jest spoko. Może to nie będzie drill. <laughs> Spoko są te drille, ale kurde, za dużo tych drillów, jak na moje. Znaczy, róbcie, nie? Nie mówię, żebyście nie robili. Kamyk. Uuu. Ale... Fajne, mi Slap House zawsze się podoba. Podoba mi się ten kanał. Fajne rzeczy tworzycie. Róbcie dalej, róbcie dalej. Chrupek.
Decisions as I go to anywhere I flow. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times.
Kurwa, mocne. Chrupek, nie zawodzisz. Jeżeli coś złego powiedziałem, to nie ja, to ktoś inny mówił. Yy, Kamyk, już sprawdzam twój plik.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. Senses purified, freed from desire.
Okej.
Mind and senses purified, freed.
To jest też fajne. To jest ten typ piosenki, gdzie jak zrobię prawko i będę jechał w trasę, to odpalam na głośnikach. Czyli nigdy. O ty k***o. Kurde, Kamyk, jesteś gitem. Dajcie mi się wysikać i lecimy dalej. Sekunda. Zaraz będę.